Ok, witam. Chciałem przedstawić SWU, replikę airsoftową, zrobioną w zasadzie ze sprężynowego SWD od A&K. Na rynku obecnie jest oczywiście replika elektryczna SWU. Kiedyś pojawiła się na chwilę też gaz blowback od NPO, natomiast no, nie widzę jej na rynku. Przerobiłem w zeszłym roku koledze Wintoreza od LCT na gaz, na konwersję gazową od Mancraftów. Postrzelałem nim chwilę i stwierdziłem, że bardzo fajna zabawka, bardzo poręczna, krótsza od SWD o ponad 30 cm. Natomiast osiągi, celność, skuteczność ta sama. Więc zacząłem kombinować, jakby tu skrócić SWD, zrobić gazowe, samopowtarzalne SWU. To, co mi wyszło, właśnie widzicie na filmie. Jak to wyszło? No, moim zdaniem całkiem nieźle. Chwyt jest dorobiony ze sklejki, tak samo stopka, czyli tam kopytko nazywane, przez nie przepuszczone jest zasilanie do konwersji. Z przodu zamontowany jest profil zamknięty, na którym osadzony jest uchwyt i cały zespół spustu. Przedni tłumik, muszka, podstawa muszki i tłumik są drukowane. Tłumik jest aluminiowy. Jest też atrapa szczerbinki, jak najbardziej. No i baka oczywiście. Tak to się prezentuje z drugiej strony. Body jest zeszlifowane, szyny oryginalnej nie ma. Kabłąk z AK, szyna z innego SWD, po prostu z body SWD innego wyciętego. Szyna powinna się faktycznie zaczynać z tego miejsca i być aż dotąd. Jednak ja mam optykę 1P21 minuta i ona wygląda z tyłu w ten sposób. To znaczy bardzo blisko okular jest w zasadzie równo jest z montażem. W normalnych, czy inaczej w serii optyk typu POSP, typu PSO montaż jest w tym miejscu, natomiast sam okular jest dopiero tutaj, więc jeśli zamontujecie w oryginalnym SWU w tym miejscu, to okular Wam się kończy mniej więcej w tym miejscu i mając policzek na bace, normalnie łapiecie ogniskowo, normalnie to działa. Natomiast przy tej optyce niestety musi być wszystko cofnięte. Czyli musiałem tą szynę nie osadzać z tego miejsca dotąd, tylko po prostu wyjść na body. Wyciąłem pokrywę, wyciąłem uchwyty. Jest to w ten sposób zrobione, także optyka montowana jest w tym miejscu. Jak najbardziej do złożenia się, do strzelania jest prawidłowo. Ok, wracając do samego SWU. Jak to wygląda, jak to działa, jak to jest zrobione. Na forum, na wmasgu oczywiście wrzuciłem cały topic ze zdjęciami. Tutaj Podpolicznik jest drukowany na 3D, jest przykręcony bezpośrednio po prostu do blachy. Wewnątrz znajduje się konwersja mancraftowska. Jeden z prototypów to w zasadzie przerobiony PDIK V2, czyli pod M-kę. Wyprowadzone są wężyki do kostki spustowej, one lecą tu w wycięciu suwadła, lecą przez pod podstawą muszki, lecą przez, rozbiorę, będzie od razu widać. O, w ten sposób. Lecą sobie przez całą replikę i do kostki stykowej, która znajduje się tutaj pod lufą. Oczywiście musiałem z tego profilu zamkniętego wykonać cały ten korpus przedni, gdzie osadziłem właśnie spust oryginalny z tego miejsca, troszkę zmaltretowaną osłonę spustu kabłąk, no i dorobiony chwyt pistoletowy. Żeby to można było rozbierać w każdej chwili, przerobione jest jarzmo, czy w ogóle trzymanie lufy, w sensie zdejmujemy podstawę muszki, czy tą szczerbinkę, przepraszam. Tutaj się odkręca, pod spodem są dwie śruby i te śruby są wiercone na wylot, na przestrzał przez całe, przez body, przez jarzmo, przez lufę zewnętrzną. Także z góry są dwie śruby po prostu, które trzymają całą lufę. Lufa się poza tym opiera tutaj w tym miejscu na tej kostce całej spustowej. Tutaj widać dwie śruby mocujące ten cały profil do body. W tym miejscu jest tak samo pod spodem, tylko jest to pod szyną. Dodatkowo przez szynę też lecą śruby, które trzymają całość. No w zasadzie co więcej. Jest to układ dosyć prosty, dosyć nieskomplikowany. Troszkę zajęło to wszystko dopieszczenie, doszlifowanie, docięcie wszystkiego, żeby pasowało. Suwadło też jest skrócone, zwężone na wzór ostrego. Można cofnąć oczywiście do regulacji kopa. Jeszcze tłumiczek jest dosyć ciekawy. Tłumiczek jest zrobiony, jest to wydruk. Chwilę mi zajęło zabawa z wymiarowaniem ze zdjęć po prostu tych części. Jest rozbieralny w każdej chwili jak najbardziej. I teraz tak. Wewnątrz siedzi lufka, to którą miałem normalnie w swoim SWD, czyli jest to PDI 595 mm. Szkoda mi jej było po prostu ciąć, ona w każdej chwili może wrócić do klasycznego SWD, więc nie obcinałem. Gdyby to był projekt finalny, w sensie gdybym na przykład dostał czy kupił lufkę, dajmy na to 550 albo nawet 500 mm, to w tym miejscu po prostu lufa zewnętrzna powinna się kończyć w tym miejscu. Kawałek i tak obciąłem, natomiast gdybym po prostu dorwał krótszą lufę jakoś zapasową, to obciąłbym wszystko w tym miejscu. Tu jest jarzmo tłumika, tu jest taki wspornik, żeby się nie kolibotał. Natomiast tu się kończy lufka. Sam tłumik jest dłuższy o 3 cm niż w oryginale, po to, żeby mimo wszystko coś tłumiło. Tam wewnątrz są wsadzone gąbki, więc ten tłumik po prostu na gazie działa.
Składa się go prosto, na wcisk. Wszystko pasuje. Tak samo zrobiona atrapa tego urządzenia wylotowego. Muszka się składa, szczerbinka się składa. Okładziny są to okładki z SWD SA, czyli z tej wersji ze składaną kolbą. Akurat to jest od A&K, aczkolwiek od tego Aresowego również powinny pasować. Włożę na swoje miejsce. A tak, trąciłem kamerę bardzo ładnie. Ok, na swoje miejsca. Wężyki do środka. Czepiamy to. Jarzmo na swoje miejsce. Cyk. Pyk. I SWD, SWU, przepraszam, złożone, kompletne. Miałem to ze sobą już na dwóch strzelaniach. Trzeba przyznać, że jest cholerstwo wygodne. Prawda, jest wygodne, jest poręczne, jest mobilność o dużo lepsza. Co więcej, magazynek mamy w zasadzie pod ręką, więc jest o wiele wygodniejsze niż samo SWD do składania się leżąc. Gdzieś w jakichś dziurach, wykrotach, po prostu magazynek macie pod ręką. Wszystko to przodu możecie spokojnie na liściach oprzeć i sobie strzelać z pozycji leżącej. Póki co będę się tym bawił, będę tym strzelał. Zobaczymy <laughs> jak długo, kiedy mi się po prostu to znudzi. Zawsze mogę wrócić do klasycznego SWD w pełnym drewnie. Jeszcze uszyłem sobie z tego samego materiału co tutaj, uszyłem sobie taki piździk, taki kondonik na tłumik, żeby się aż tak nie rzucał w oczy. Tłumik jest oczywiście, w ogóle całe body jest malowane proszkowo. Dałem po prostu do firmy, która maluje ogrodzenia i mi to chłopaki maźnęli, a potem wyprażyli. Nie czyścili mi tego, nie piaskowali mi tego po prostu, bo wyczyściłem sam na tyle, żeby nie trzeba było już bawić się w piaskowanie. Moim zdaniem wyszło fajnie. Magazynek z ostrego, czy skorupa z ostrego, w środku midcap. Oczywiście wszystkie magazynki, które używałem w SWD tutaj pasują, działają. Suwadło jest wyczyszczone, Wypolerowany i właśnie ścięty jest ten cały dzyndzelek, żeby było tak jak w ostrym, żeby nie było takie to kanciaste, jak jest w replikach. Jeden jedyny ból, nie ma bezpiecznika. Ten bezpiecznik to jest, bo jest, natomiast sam spust nie ma bezpiecznika. I jeszcze myślę nad jakimś kołeczkiem, jakimś tam śrubką czy czymś, żeby móc to zablokować. Na chwilę obecną tego bezpiecznika po prostu nie ma. Trzeba po prostu, no samo nie strzeli, po prostu trzeba jednak nacisnąć paluchem, więc raczej się powinni czuć bezpieczni koledzy w ekipie. Bakę pierwotnie wydrukowałem z 4 mm grubości, jednak było to troszeczkę za nisko. Wydrukowałem drugą szóstkę, teraz ładnie to leży. Fajnie się do tego składa, wygodne cholerstwo, jest przyjemne w użytku. Nie ma luzów, fajnie się to użytkuje. Także będę na misji z tym w tym roku, misja Afganistan, i będę w tym roku na marszu. Jakby ktoś był ciekawy, jakby ktoś chciał pomacać, to zapraszam. Do zobaczenia.